Siema, z tej strony Beta326, a to jest mój trzeci odcinek ze SkyWars i zaczynamy. Otwieram pierwszą skrzynkę. Na razie to mamy słabe itki. Mam nadzieję, że w drugiej będą lepsze, bo jak będą jakieś... No jest jakiś lepszy, wreszcie. Dobra. Idziemy już do typka. Do tego, może co? Pyk, pyk, pyk. Ole, nas prawie już rzucił. Dobra, wyleję sobie na wszelki wodę. Dobra. Dobra, tutaj. Idziemy już. On się do góry próbuje budować. To my też. Z chęcią. Że jedno tu jest najgorsze, że on ma te śnieżki. No, tak jak mówiłem już. Dobra. Strefa! On jest tutaj? No kurczę, ile on ma jeszcze tego HP? No. No wreszcie. Bo normalnie jest... A ja napisał, że ban. Co za typek. Ciekawe to jest za co. Skill. I tyle. Zostaliśmy tylko z dwoma typkami. A tam właśnie jest ten typek. Jeden. O. Nie mówcie, że oni mają sojusz. Nie, nie mają. To dobrze. Ale on ma słabe EQ, więc wygramy to. Zależy, czy ma Strange'a, czy ma miecz itp. Dobra. Idziemy. O, ja ubrał jakieś lepsze EQ. My jakie mamy? Dobre, złe. Dobre. Dobra, strefa. Co? Fucking. Nie udało nam się. Dobra. Idziemy na kolejną arenę. Tam, gdzie jest dużo graczy, o 48. Może się zrobi jakieś przyspieszenie albo cięcie. Dobra.
Mam nadzieję, że za niedługo też się pokaże jakiś inny tryb, nie tylko te Skywarsy. No ale jak na razie to tylko te Skywarsy będą. Dobra, zaczynamy. Za 12 sekund. Beta soj, nie. <clears throat> Dobra. Dobra, coś tam mówi, że kupił jakąś klasę za 400 końców. Ale tam... Dobra. Mam nadzieję, że tą arenę już wygram. Tak będą z 3-4 arenki. Tak zawsze. O, tu jest typek. Akurat. Dobra. Się już tu na nas czai. My go weźmiemy od góry. Tylko sobie zjemy refa. Strefa. Dobra, sklepaliśmy go. Gdzie jest kolejny? O, tam jest, fajnie. Dobra. Pyk, pyk. Co za typek? LOL. Dobra, idziemy już do niego. Strefa, strefa, klepa. Dobra. Zabiliśmy go. Na pewno zauważyliście, że trochę tak dziwnie trochę walę ich, ale... Nie wiem czemu, ale jakoś... Dobra, już szybko skaczę, bo jeszcze ktoś mnie zepchnie. Tam jest typek, tam jest typek. Co za typ, zdedał. Dobra, tu jest jakiś typek na środku, dwóch typa. Ja nie mogę. Mam nadzieję, że trzecią arenę już wygramy. Oni chyba mieli jakiegoś stręcza albo w dwójkę bili. Nie wiem. Dobra, idziemy na kolejną arenę. Sywy 9. Jak już wspominałem, to będzie jakieś przyspieszenie. Serio? Naprawdę? Co oni piszą już na tym czacie?
Dobra. Zaczynamy za 20 sekund. Co oni tutaj piszą? Jestem psem. Brawo. Ja będę miał w piątek królika. Chwalą się. Ciekawe też jakiego. Na pewno. Dobra. Zaczynamy. Nie będziemy obwijać. Wzięliśmy wszystko? Dobra. Dobra, to wszystko trzeba ogarnąć. Tutaj tak. Jaki fail. Zapomniałem sobie kupić perełki. A chciałem. Ja nie mogę. Dobra, tu jest typek, to jednak tu pójdziemy. Myślę, że jeszcze jedną arenkę zrobię, jak to mnie wygram. I kupię sobie już perełki. Dobra, nikt nam tam nie robi pleców. Bo tam za bardzo nikogo nie było, więc... Zjem sobie refa. Tego typa trochę poszczelam, żeby mu tam... Fucking. Dobra, strefa. Dobra, jest. Kill. Już, dobra, budujemy się do góry. Wyżej nie, już nie trzeba. Dobra, sam z radością spadł. Ale nie do przepaści. Chyba to przegram, bo ma już dobry IQ ten typek. No dobra, no, pobawimy się, no. Dawaj, no. Strzelaj, no. No dobra. Strzelaj, typku. Masz tu lawę. Pobawimy się tak. Budujesz się do góry. Fajnie. Też tak chciałem, wiesz? Fucking. No chyba tego nie przemyślałeś. Co typku zrobiłeś, ale spoko. Sam sobie zaszkodziłeś. Tam był... Dobra, tam był jakiś typek. Dobra. Idziemy już do niego. Mam najwięcej killi. Się boję, że on ma jakieś śnieżki, a już wody w ogóle nie mam. No tak jak już mówiłem. Dobra, to trochę zatamuję.
No co za typ? Chyba mamy deda. Ale nie jestem tego pewien. Masz te butelki, ale idź stąd. Idź stąd! Słyszałeś? Chodź tu, typku, no. Ja nie mam czasu na ciebie. Ty, no, jaki typek. No i ja w to nie wierzę. No i do lawy. Zdedaliśmy. Jeszcze zrobimy ostatnią arenkę. Mam nadzieję, że tamtą już wygram. I już sobie kupię te ender perełki. Dobra. Jeszcze na jakąś inną wejdziemy mapkę. Na przykład na tą. No, jak to? Dobra, za 25 sekund zaczynamy. Żeby nie zapomnieć, to już sobie kupię te perełki za 35 końców. I od razu już do tego typka, do tego. Później znów do tego. Myślę, że to wygram. Zależy, jakie będę mieć itemy. Jak tamten będzie miał stręża całe diaksowe, to normalnie, a ja będę mieć... Dobra, jeden dead. Dobra. Wiecie co? Ten gościu jest trochę ogarnięty, więc ja tam teraz do niego nie idę. Chociaż... No, trochę boję się. Że tak powiem, dobra. Napiszcie szybko w komentarzach, co tu w tym momencie zrobić. Bo mam dylemat. No, ja w to nie wierzę. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Narka.